It's your lover, Shaggy, alongside Bob Sinclar, the lovely Sahara. <laughs> Ladies, let's make love on the dance floor. Yo! That's right. Oceans of sweet love. See that now. Ladies, let's go.
Siódma edycja Stalex Ligi ruszyła na dobre. Za nami już trzy serie gier, podczas których kibice nie mogą narzekać na brak piłkarskich emocji. Warto przypomnieć, że w tym roku do rywalizacji o puchar stanęła rekordowa liczba zespołów, dzięki czemu poziom sportowy rozgrywek staje się coraz wyższy.
Kilka naprawdę fajnych drużyn u nas już występuje, pokazało swoją klasę dobrymi występami. Ja jednak chciałbym tutaj zacząć od może troszeczkę mniej tutaj ciekawych aspektów tej gry. Troszeczkę na minus na pewno drużyna Syli. Zespół, który był, no, miał takie aspiracje, aby grać w pierwszej lidze. No niestety tutaj z naszych wyliczeń najprawdopodobniej wylądują w trzeciej lidze. Jest jeszcze oczywiście tutaj szansą dla nich gra w pucharach. Zobaczymy, jak to tutaj wpłynie na ich morale. Jeżeli chodzi o pozytywy, na pewno nowa drużyna z Torunia, czyli Eurodrób, udowadnia, że będą jednym z faworytów. Nowe drużyny z Bydgoszczy również tutaj dużo wnoszą do naszej ligi. Także na pewno, na pewno dużo, dużo nowego i oczywiście fajnego futsalu na naszej hali.
A czy jakieś drużyny jakby z naszego miasta bądź z okolic zaskakują in plus?
Na pewno młodzi zawodnicy Akropolu, bardzo, bardzo ta piłka jest fajnie poukładana. Również tutaj, jeżeli chodzi może o, o inne drużyny, zespół Strzepcza, bardzo fajnie wygląda tutaj ich współpraca na boisku. A poza tym na pewno jeszcze kilka drużyn nie wystąpiło u nas, także też nie możemy oceniać wszystkich jakby w jednym, w jednym tonie, także no, czekamy oczywiście na, na większą ilość spotkań każdego zespołu i, i oczywiście automatycznie większe zgranie. Myślę, że tak, że może troszeczkę powiem, wybiegając daleko, jeżeli chodzi o naszą na pewno galę finałową, na pewno w granicach ośmiu zespołów będzie aspirowało tutaj do występów w tej naszej gali finałowej na początku marca. Poziom myślę, że jest zdecydowanie wyższy, też oczywiście świadczy o tym większa ilość drużyn, tak, czyli trzydzieści pięć zespołów, które u nas występują, no na pewno prze-, przenosi się to, się to oczywiście na, na aspekt sportowy.
Trzeba również dodać, że w tegorocznych rozgrywkach wprowadzono pewne zmiany regulaminowe, a najbardziej zauważalną z nich jest tak zwana gra bez bramkarza. Dla niewtajemniczonych w tym przepisie chodzi o to, że w czasie gry piłka może być tylko raz podana do bramkarza przez zawodnika swojej drużyny. Sędziowie, którzy prowadzą spotkania w Stalex Lidze, przekonują, że ten przepis przyspieszy grę i dzięki czemu mecze będą bardziej ciekawe.
Było trochę na początku Że tak powiem, komplikacji, nie chciał tego przyjąć, ale weszło ten, wszedł ten przepis w życie i jak do tej pory to nie ma żadnych problemów, drużyny się stosują. Myślę, że to trochę uatrakcyjni grę, będzie bardziej płynniejsza. No nie wiem, no na razie nie ma żadnych problemów, nikt się nie skarży. No, mm,
Czyli można powiedzieć, że drużyny radzą sobie z tym przepisem i ich takie obawy, że nie będą jakby mogły się do tego przepisu zaadoptować, się nie sprawdzają.
weszło to w życie, no i będzie tylko będą z tego korzyści. Będzie szybsza, płynniejsza gra, lepsze widowiska będą, nie będzie tej ostoi tak jakby na boisku, to będzie efektywna gra.
Wracając już do samych spotkań, w oglądanym meczu drużyna Syla Kręgielnia Unii Partner zmierzyła się z Oazą Smaku i ku wielkiemu zdziwieniu kibiców zespół Syli, który w swoim składzie ma byłych piłkarzy w świecie, nie sprostał ekipie z Bukowca, przegrywając dwa do trzech. Dzięki tej porażce zespół Syli pogrzebał swoje szanse na mistrzostwo ligi już na początkowym etapie rozgrywek. Natomiast drużyna, której liderem jest Damian Ejankowski, zapewniła sobie grę co najmniej w drugiej lidze. Jesteśmy po bardzo emocjonującym spotkaniu Oazy Smaku ze Sylą. Zwyciężyliście i pokazaliście, że gwiazdy na boisku nie grają, liczy się drużyna.
No tak, no na papierze kadrowo na pewno drużyna Syli była od nas silniejsza, ale tak jak właśnie powiedziałeś, liczy się drużyna, wola walki, no i dzisiaj to udowodniliśmy.
Pokazaliście dobrą grę w defensywie, kilka skutecznych kontr i to wystarczyło, by pokonać drużynę Syli.
No tak, wiedzieliśmy, że indywidualne umiejętności może są po stronie Syli, więc tylko ustawieniem, mądrą grą taktyczną mogliśmy tutaj wygrać ten mecz. Zapanowaliśmy nad swoimi nerwami, no i to przyniosło też dobry skutek dla nas, bo strzeliśmy w przewadze jedną bramkę.
No, dzięki temu zwycięstwu pokrzyżowaliście plany Syli, a sami w swojej grupie jakby wyszliście na taką dogodną dla was pozycję.
No tak, nasz cel osiągnęliśmy, chcieliśmy wejść do drugiej ligi, tym zwycięstwem na sto procent już jesteśmy w drugiej lidze. No powalczymy dalej, jeszcze zostały dwa mecze, na pewno się nie położymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Natomiast w kolejnym ciekawym spotkaniu brązowi medaliści z ubiegłego roku, czyli zespół Unisław Team, bez najmniejszego wysiłku pokonał drużynę Schumachera dwadzieścia dwa do trzech, a warto odnotować, że w tym meczu dziesięć asyst zaliczył Piotr Kaczkowski, co jest rekordem rozgrywek. Ten rezultat pokazuje, że młodzież z Unisławia ma aspiracje, by co najmniej powtórzyć sukces z ubiegłego sezonu.
Wynik dzisiejszego spotkania z Schumacherem to dla Was to łatwe zwycięstwo. Chyba chcieliście ten mecz wygrać jak najmniejszym nakładem sił.
No tak, było nas tylko sześciu. Jeszcze do tego doszła czerwona kartka Daniela Palmowskiego. Jeszcze mamy dzisiaj drugi mecz i musimy oszczędzać swoje siły, bo no nie wiadomo, jak to może się skończyć i na co stać drugą drużynę, z którą będziemy dzisiaj grali.
Ty również dzisiaj zaliczyłeś udane spotkanie, dziesięć asyst, na pewno cieszy.
No na pewno cieszy, ale najważniejszym celem są dla nas zgranie zespołu i dobre wyniki całego zespołu, a nie indywidualne zdobycze. Na pewno ma utrudnienia, ale mamy napięty terminarz, więc jest to wpisane, że musimy grać dwa mecze w jednym dniu. Myślę, że damy radę.
Na co stać młody zespół z Unisławia?
Na pewno na trójkę Stalex Ligi i galę finałową.